Witamy panowie i panie, pozdrawiamy wszystkich na dzień dobry. Jest kolejny dzień. Pogonimy sobie jasnego. Zaraz troszkę nagramy. Dzisiaj jest zimno. Już troszkę, nie? Patrzcie, cały staw zamarznięty. Minus 8,5 było dzisiaj. Byłem u gołąbków, jest wszystko w porządku na razie, ale dokładnie w gniazdach to nie wiem. Zimno to nie chcą iść tak troszkę, ale pędzimy to towarzystwo. Nie ma, że nie chcą chodzić. Muszą. To dużo już. Czekajcie. Jesteśmy. Nie chcą iść, panowie. Zobaczcie, jak się boją. Boją się strasznie. Wchodzą szybko do głębnika. Część tam poszła. Jajka młode. I to jest podstawa ich teraz. Netbolka we szwance nie chcą już latać. Ta też nie chce latać, co na flagach jest ukraińskich. Część tam będzie chodziła. Zaraz ten pan przyjedzie od pocztowych. Coś tam świrują. Panowie, wczoraj wróciło 8 pocztowych, ale dzisiaj dwóch nie ma. No to jest 9. Dzisiaj jeden wrócił. Nie wiem jaki, bo nie sprawdzałem, bo nie ma białolota jednego i czerwonego. Musiały wyskoczyć. Zaraz sobie pokażę. Pokażę wam młodziaki, jak już poschodziły niektóre na ziemię. Młodziaków nie jest za dużo, troszkę mi padło. Czyli padło, przymarzły. Ale tak to żyją ogólnie. Dla pana Janusza te numery to są tu zapisane. Czwórka. Pozdrawiam pana Janusza. Czwórka i osiemnastka. Jak się uchowają, to będą, ale on ich nie chciał, komuś je damy w prezencie. Są tu takie młodziaczki, zobaczcie, ochodzą już. Jeden, drugi i z kuperkiem. Ten jest z kuperkiem. Tam jest groszek. Tu wyłazi. Tutaj też wyłazi. U murzynów zamarzła woda, ale tylko tutaj. Tu zamarzła, panowie, a tu nie zamarzła, bo tu jest na podgrzewaczu. Tu zamienimy, bo mają witaminę. Tutaj też już mam młodziaki, mam jajka. O ta, widzicie? Skoczyła, bo drugie jajko. Światło im palimy.
U Budapesztów co tu jest? Też jest sporo. Tego, co był w domu, przyniosłem, tam jest w rogu. Przetrwa. Budapeszty się sparzyły. Czaposze żółte. Żółta i czarny miała jajko puste, parę było jajek, ale młodziaki się klują. Na razie nie przeginamy. Będzie i tak młodych. Młodych można, panowie, zamówić, czy Budapesztów, czy jasnych, czy murzynów. Będzie wszystko do sprzedania. Pszenica jest bardzo droga. Nie będę teraz trzymał ilości, tylko murzyna i tak będę lotował. Wszystko idzie do lotowania, nie ma starego, nie ma do sprzedania. Coś tam mogę sprzedać po młodych, po tych murzynkach. Ciągnę do 1 maja jajka i koniec. Kto złoży do 1 maja jajko, zostaje. Ten, co nie po 2 maja jajko jest wyrzucane u mnie. A tam jeszcze troszkę pociągnę. Będę trzymał tylko gołębi tyle, ile gniazd jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 110 tylko będzie murzyna. Jasnych będzie 90 i Budapesztu 60. I starczy tych gołębi. Nie wiem, czy jeszcze chodzą, czy nie chodzą. O, wchodzą w dach. Chodzą w dach. O, kolega przyjechał. Chodź! Kolega od Co? Zamknięte! Ho! Ona zamknięta! Bo wiedziałem, że będziesz, to zamknąłem. Chodź, chodź! Przyjechał od pocztowych. Panowie, Ola powiedziała, że to jest kaczka staropolska, ale się pomyliła, bo tak myślała. Nie wiem, jaka to jest kaczka. Tutaj to są Oli gołębie, dałem jej w prezencie. Panowie, ale są wystawione na OLX. Jak je sprzedam, to nie będzie ich miała. I ona chce ode mnie murzynów, bo będzie lotowała. Ale dam jej 8 murzynów, to później jej dam. Tu tak zrobię, że one będą stąd latały. Będą na jej obrączkach i na moich. Zobaczymy, czy będzie mnie pokonywała. Ale też będzie. Dam jej 8 murzynków, bo chciała lotować. Patrzcie, jaki kał fajny. Króliki, pytaliście się, że nie mogą być razem. Oczywiście, że nie mogą być razem. Wpuściliśmy razem przez jeden dzień. Teraz nie wiem, który samczyk, który samiczka, ale daliśmy osobno je. Zobaczcie. To chyba jest samiczka, to jest samczyk. Ona jest zapylona. Cześć, hodowco. Słuchaj mnie.
Te króliki nie ma filmiku.
Dzisiaj jeden doszedł, ale nie ma dwóch gołębi.
Doszedł człowiek? Gdzie?
Tam. Musiał wyskoczyć, bo tam jest, zaraz ci pokażę. Nie ma czerwonego, bo wczoraj był czerwony.
A może wyskoczył?
I dwa białoloty były. Jeden białolot jest.
Jaki ten cały czerwony?
Jest u Ciebie czerwony?
Jest.
No to przyszedł dzisiaj.
Cały czerwony jest.
Ale kiedy przyszedł?
Ale to nie, o jakim czerwonym mówisz? Ten cały czerwony taki jest, czy taki groch taki na kakary?
Nie. Groszek czerwony.
A to nie patrzyłem.
Samiczka.
Bo widziałem tam jeszcze jeden krążył, dwa, trzy na stodole tam u tego.
A dzisiaj jeden doszedł, bo wczoraj było 8.
I... Bo krążą jeszcze, no krążą.
Słuchaj mnie, wczoraj było 8, ale nie ma dwóch gołębi, bo zaraz ci pokażę, tam jest tak...
I krążą jeszcze, wiesz?
No, tutaj mam takie dla kolegi Wojtka.
Bo...
Dobra, panowie.
O.
Ja dam pauzę i coś tam nagramy, jak kolega bierze te pocztowe, pokażemy. Dopiero pogonimy, ale się boją, są na jajkach, wiesz?
Aha.
Boją się jastrzębia.
No fajnie, to fajnie super zrobiłeś.
Dobra, pauzujemy.
Ten zaczął dobry jest, no.
Królik, zobacz jakie oli ten, dałem gołębie. Tu ona chce murzyny wsadzić i lotować.
No bo będzie lotować, ja widziałem na filmiku, mówiłem, że będzie lotować.
Zobacz. Jak te sprzedam, bo to na razie jej dałem.
No, ja to nie, to widzę.
Dobra, pauzę, my sobie pogadamy.
Wiesz co, założymy sam te czarne, niebieskie.
Panowie, jestem u pocztowych, teraz z kolegą chwilkę pogadaliśmy, ale czerwonego byłem, nie było. Z godzinę temu jest, panowie, czerwony, ale on wczoraj był.
A to samiczka jest.
No bo nie było jej, no 20 minut temu nie było.
To jest samiczka, no.
7 tylko ich było. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. O, dwa są. Wróciły te.
Cześć, tu masz tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć samic, a tam u góry?
No, u góry 3 siedzą.
A u góry? Jakie masz znaczniki?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 9 sztuk jest, panowie, gołąbków. Ale byłem 20 minut temu u nich przed przyjazdem, przed nagraniem, to było tylko 7. Ale tu jest takie coś rozerwane i mogły wyskoczyć, wiesz? Zobacz, widzisz u góry?
Aha.
No mógł wyskoczyć.
A, tam ten wylaz, no ja, wylaz.
No wylazł, bo no mówię ci, 20 minut temu byłem przed tobą, liczyłem 7 i dzwoniłem do ciebie, ale ona wczoraj była, ta samica.
Wylaz. No. Aha.
Zaraz je połapiemy, gołąbki. 9 sztuk jest.
Jak ty wiesz?
Ale nie ma jeszcze białolota jednego, to dzisiaj dwa doszły w takim razie. Bo były, kolego, były dwa białoloty wczoraj.
Te takie te czarne?
To jest derbki, samica, derby na 100%.
Mhm.
Nie.
To masz same samice tutaj.
Taki grok był białolot.
Ten jest samiec niebieski, nie? A tam u góry?
Mhm. Dobra, panowie, nałapiemy je, pokażemy.
Jak ty byś ich został?
Ja wejdę do środka, zamknę z klatką.
A tam do środka możesz wejść?
Tak, tędy, tutaj.
Tymi drzwiami? A to wyskoczą.
No otworzę, no. Nie, bo zamkniemy, zobaczysz, ja to zrobię dobrze.
Aha.
Dawaj klatkę twoją i skówki od razu porobimy.
Czy jak klatkę mam tu?
No to 20 minut temu było 7, panowie, ale nie ma jeszcze jednego w takim razie. Jest 9 gołąbków. Jest 9. Ale jeszcze dojdą dzisiaj, zobaczysz.
Na pewno coś przyjdzie.
Co?
Bo mówię tam, że wszystkie nie weszły, coś tam po dachach się tam dają.
Dobra panowie, pauzujemy, później coś dogramy. Pocztowe wróciły. Panowie, coś wam powiem. Gołębie u mnie chodziły 2,5 miesiąca, nie na swoim terenie. Tam siedziały 5 miesięcy. O, tej nie było groszki. To już wiem, której nie było groszki. Mhm. Groszka z tego roku doszła dzisiaj, bo jej nie było.
No widzisz. Samice, tu większe samice.
Samiczka.
Tak.
Ale pierwsze dwa były samczyki.
I samice na dole się...
O, ta groszka doszła, no teraz musiała dojść.
No.
Bo nie było jej.
Która ta na dole?
Nie, o, ta poleciała tam u góry.
A tam coś
No i czerwonego nie było i nie ma jeszcze takiego białolota grocha.
Aha. No, wiemy, to są mądre.
Ale mówię tutaj do wszystkich oglądających, że gołębie tu u mnie były, latały 2,5 miesiąca, no z 2,5 gdzieś latały, nie?
No, to nie były tu tego jak
I tu niewychowane i po 5 miesiącach przyszły tutaj.
Aha, i tu? Aha.
To coś, panowie, to...
To mówi za siebie, nie?
Coś mówi za siebie. To nie tak, że my je przywieźliśmy, widzieliście, puszczone były wszystkie.
No.
Dobra, my wchodzimy, a tutaj nie chciałem ich wpuszczać, wiesz dlaczego?
Aha.
No bo tu mam Budapeszta końciatego i wejdą, pocztowe wejdą na swoje gniazda i się kocioł zrobi.
A, no to by potukli jajka. Tak, i by zaczęła walka, tak.
Walka, człowieku, zobacz, patrz. Zobacz.
To by była wtedy walka, no. I co, Bolek ten gołębik bierze?
Bierze, ale dopiero po lęgach. No bo tak się zastanawiał, a teraz nie chciałem.
Aha.
Miałem to sprzedane, chcieli na pary, na sztuki.
No.
Jak już mają młode.
Aha.
Ale dzisiaj było minus i pół, 8,5 na minusie.
Aha.
Te mrozy przerażą, naprawdę. Jak będą tak cały czas, to nie wiadomo, co z tymi młodymi będzie, kolego.
No.
Bo zejdą mnie staruchy, nie? A u ciebie coś padło dzisiaj?
Tak, z młodych?
No.
Ja to nie byłem jeszcze. Ja do gołębi swoich to chodzę wiesz, o której? Tak zawsze mam tak przyzwyczajone, że idę o godzinę gdzieś 10, 11.
Dobra, panowie, pauzujemy. Dogramy w klatce, jak to wygląda.
Bo ja długo śpię, nie?
No to kto bogatemu zabroni?
No.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9 sztuk jest.
Mam tak nauczone, że na 11 idę do gębnika, im daję jeść, pić, mają, no picie to mają na okrągło.
Ale ja jestem w szoku, czerwonej nie było. No mówię ci, jak przed nagraniem, nie? No byłem tu, dzwoniłem do ciebie, że jest 7.
No, 7, no.
7, no to co bym oszukał?
Przyszła i weszła, i wlazła.
No wlazłem, mówiłem, że tam ci mówiłem, że czerwonej nie ma.
No, to coś przyleci dzisiaj na pewno.
Jo, dobra, pauzujemy, panowie, tu słabo i tak widać.
Bo tam i młode też są.
Panowie, złapaliśmy gołąbki. Gołąbków jest 9 sztuk, jednego nie ma, bo powinien być jeszcze jeden. Założone mają skówki, zaraz pokażemy, takie jakie miały. Samiczki mają żółte, a samczyki mają niebieskie, ale założyliśmy jeszcze im po czerwonej, takiej różowej, że wiadomo, że one były u mnie.
Tak, że były.
Pan je przytrzyma, czyli kolega je przytrzyma tydzień czasu. Tu jest samczyk, ma jego niebieską i moją, że on był u mnie.
Dwa tygodnie ja ci później przedzwonię kiedyś.
Tydzień temu, za tydzień jak będzie ładna pogoda, panowie, otworzymy je i jak wrócą, to znowu oddamy, ale jak przyjdą, znowu trzymamy kolejny tydzień, kolejny. I jak wrócą trzeci raz, to już ich nie będziemy oddawać, postaramy się je wygonić.
O, teraz on sam chodzi.
Tutaj jest, no tej rano nie było, nie?
Aha.
I groszki takie. A ten ma chyba na ziemi był, na polach, zobacz, jaki ma dziób.
A, coś tam żarł.
Może ten był na polach.
Coś tam żarł, samiec. No, tak, bo nos brudny.
Nos brudny w błocie.
<clears throat> No, komuś jakiś może wodę chlapał. No, co za leczy jakie czarnego?
Jo, ten o. To jakaś rewitwa czy co to, ja nie wiem. Tu już ptaków jest dużo.
Czapla, czarne.
Ale tu mam kanał, ile jest ptaków sporo, nie?
O. Mhm.
Dobra panowie, tak to wygląda. I gołąbki są warte trzymania. Sami zobaczyliście, że naprawdę po 5 miesiącach i zostawiły swoje niektóre młodziaki.
No. No, i do domu, tak.
Nie wiadomo, czy młodziaki przeżyją. Pan ich nie będzie lotował. Ale z tego roku, czyli roczniaki z roku 2021 postara się poprzepuszczać i spróbujemy, może je damy do kosza na jakąś tam kabinową raz, a za następnym roku rura z nimi.
Coś tam się puści.
No nie, co?
No, no tak, no wtedy to już.
Zobaczymy, jak one w ogóle pokażą. Same będą wywożone.
Wtedy musi, cały program lotowy muszę wtedy zaliczyć.
I tak to nie są czempiony takie, że na 100% powracają. Nie jesteśmy mistrzami, panowie, to tylko jest gołąb. Ale co, trzeba się bawić, lubimy to kochamy i bawimy się tym, nie?
Tak. I czas się zajmuje. Dobrze, dobrze.
A piękne oko ma ten. A to jest derbki. Na 100% to jest derb.
A tam w domu szyczyna całe szyczyna.
Co? Ale to jest z tamtego, to jest roczna.
Aha.
Weź obrączkę.
O tu.
Weź nogę pociągnij.
O tak, masz. Masz PL 20 066. Ty 0, 066 to jest tego, to jest.
To jest samica jego, to derbka jest u ciebie.
No.
Bo dwie takie były. Jest jeszcze jedna jest taka derbki. A on miał, on 66 miał, tak jak my mamy 55, to miał 66. Wszystkie są.
Wszystkie 066, no.
Jak będziesz chciał nimi lotować, nie?
No.
Ja karty załatwię ci od niego.
To i kartę musiałem, ja miał, wiesz,
Ale to oni nie będą mieli problemów, bo to są obrączki jeden pod jednym, a nie że jakieś rzutowe, nie?
ale bez kart nie można lotować? Można też lotować.
Nie można.
Nie można?
No musisz mieć własnością być gołębiem, że twój gołąb.
A, że, tak, że, no, że mój gołąb.
To tak samo z rynku przyniesiesz i sobie jak możesz, jak to nie twój gołąb.
Tak, tak, tak. No tak, a z rynku jak to?
Dobra panowie, nie ma co gdybać, bo tutaj później będą większe afery z tego.
<laughs>
Nie ma co to na ten. Pozdrawiamy wszystkich serdecznie. Tu hodowca przyjechał specjalnie.
No. Tak.
Zdrówka wam życzymy i najważniejsze zdrowie, panowie.
Zdrówka.
I I ta Rosja, żeby się trochę uspokoiła, bo już i tak pokazały.
Przyjechałem odebrać No. No.
Nie dla Ukrainie, a nam pokazali, jak to wszystko wygląda, paliwo, wszystko w szoku jestem i musimy nie poddawać się siłą, wszystko zdobędziemy.
No.
Pozdrawiamy, zdrówka życzymy, coś dogramy w razie czego, jak coś przyjdzie, ale to jutro wrzucimy. Pozdro.
No.
Panowie, kolega już miał odjeżdżać, chwilkę pogadaliśmy i siwka usiadła, chyba że to jest dachowiec.
No. Nie wiem, ale ma chyba skówkę żółtą, co?
Zaraz zobaczymy.
Ma chyba znacznik żółty, czy nie?
Jest ona, no ma żółta samica.
No to samiczka. To samica jednak są mądre,
Chodź, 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 chodź.
Wejdzie.
Wejdzie, poczekamy chwilkę, zabierze się od razu, nie?
No patrz, no mówię, że coś na pewno coś dojdzie dzisiaj jeszcze.
Ale spadło z nieba.
No.
Jest kolejna samiczka.
Ja?
One nie miały tej papy i tych wlotów.
Aha.
Trochę się rozgląda, coś jest nie tak.
Co tu jest nie tak, ale wiesz, to miejsce jest.
Mhm. No.
No, no wiesz.
Ale jest kolejna samiczka, panowie. Dopiero, no miał odjeżdżać kolega.
No.
Chwilkę pogadaliśmy i spadła.
No, samiczka.
Jeszcze piękna pogoda, poprzychodzą.
Tak.
Jak nie wrócą do ciebie, to one tu przyjdą. Ale one, powiem ci, też mogły iść na stare miejsce, kolego.
One mogą się tu przez parę dni przychodzić. Nawet jak wypuszczę się, tam to następne też mogą też przychodzić.
Jo. Dlatego nie chcę ich długo trzymać, żeby one zapomniały szybko, nie? Co?
No, no.
Dobra, panowie, pauzujemy, jak ją złapiemy, to ją pokażemy. Jest kolejna. To 10 sztuk zabierze, Ola jedzie. 10 sztuk zabierze ten pan.
A tamtego samochodu już nie ma?
Którego?
A miał jeszcze inny jeszcze samochód, taki ten, taki, a nie, to ten kolor, nie, ten, no.
To Oli jest. No, ale go też sprzedajemy. Kończy się leasing, no.
Też? No widzisz, no. A nie żona sobie, a co, chce inny kupić sobie?
No.
Już jej się to znudzi. No i dobrze.
Dobra, pozdrawiamy panowie, zaraz dogramy. Panowie, kolega pojechał, wziął 9 sztuk. Jednego żeśmy wypuścili, a ten drugi, co przyleciał, to usiadł sobie na daszek i siedzi tutaj. To jest 11. gołąbek. Zejdzie później, bo podsypałem troszkę na kratę, na daszek, się zerwały. Ten już zaraz wejdzie, zaraz pokażę. Wskoczył tego, co wypuściliśmy z klatki. On ma skówkę teraz różową. Myśleliśmy, że wskoczył. Założyliśmy mu taką skówkę, żeby wiedział, że on tutaj przyjedzie po południu, go zabierze. To 11 sztuk wróciło do Andrzeja. Jeden tam siedzi, ale on przyjdzie. Dobra, pozdrawiam panowie, wklejam film, jak coś dojdzie jeszcze, to dogramy. I tak to wygląda. 11 gołąbków wróciło do mnie.
No coś mają w głowie. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Do zobaczenia na kolejnych filmach. Jak coś później dogram, to jutro to wrzucę, ile doszło. Do zobaczenia. Siedzi jeszcze bestia. Ale śpi tam. Widzicie? To jest też samczyk, bo widziałem, że ma niebieską skówkę. Pozdro, do zobaczenia. Jaśniaki zamknięte. Sobie świrują. Pozdro. Jestem, panowie, byłem na myjce umyć auto. Przyszło parę gołębi kolejnych. Tu groszka przed chwilą siedziała na budzie. Na gołębniku. Usiadła tutaj. Ale tam jest chyba cztery. Chyba cztery są gołąbki. Są kolejne. Są kolejne gołębie. Groch. Siwy. Raz, dwa, trzy, cztery gołąbki są. Cztery są kolejne. Ale to staruchy przychodzą, panowie. Staruchy. Cztery są i tam jest piąty. Są kolejne gołąbki. Pięć gołębi. Pięć gołąbków kolejnych. Jest tutaj samiczka. Zerwała się. Była na gołębniku. Tam poleciała na wodę. Dobra, panowie, pozdrawiamy. Jest pięć gołąbków kolejnych. Jeden był wcześniej i drugi, jednego wypuściliśmy. To trzy teraz doszły. Pozdrawiamy. Wgrywam film. Na bank jeszcze dojdą. 10 zabrał, to 15. Pozdro.